Cześć, jestem Peter, to jest kolejny odcinek GTA Online Warsztat Tuningowy. Dzisiaj zrobimy sobie, zrobimy pod skalpel kolejne dwa samochody klienta. Zaczniemy od tego Futo, który tu jest rozbity. Kolor chciał winną czerwień. Winna czerwień. Zwiększenie osiągów. Tuning turbo. Ulepszenie silnika do pierwszego poziomu. Wyznaczenie biegów. Nadwozie. Przednie zderzaki. Zderzak rajdowy. Maskę z wywietrznikiem.
Another long ass day. I need a vacation.
Wydech. Wydech sportowy. Koła. Rodzaj kół luksusowe. Karbin C. Potwierdź. Dostarczamy osobiście. No, się odblokowało. Idziemy dostarczyć.
Dostarczony cały klienta. Kasa wchodzi na moje konto. Jeżeli Wam się filmik spodobał, mile widziana subskrypcja, komentarze i łapka w górę oczywiście. I zapraszam na więcej na mój kanał. Cześć.